Cześć! Jedziemy sobie rowerem dzisiaj. No. Piękna pogoda. Zapach opornika, kwiatów, drzew i wszystkiego. Ktoś ma świeże jaja na sprzedaż. Gniazdo dla posiadów. Czekajcie, trochę bieg zmienię, żeby szybciej jechać. Kurczę, ale się fajnie jedzie. Piękny zachód słońca. Czuć wiosnę. Tutaj w dole jest staw. Pamiętam, jak kiedyś go tam czyścili, nie wiem kiedy to było. Kurczę. osiem lat temu chyba. E, koparką linową. Wiecie, taką. Ja nie wiem, co to są koparki. Wschodnie Niemcy. Forsznity albo jakieś polskie to są. To jest taką, z taką długim tym. Ja nie wiem, jak to powiedzieć, wyciągnikiem i one taką linę mają. I one tą liną rypią w ziemi. I łyżkę mają oczywiście. Bo samą liną by nie dały rady. Tutaj są Smolnici. Fajna wioska, słuchajcie. Przystanek autobusowy. Ludzi tam nie ma, to mogę gadać jak głośno chcę. No wiadomo, przystanek autobusowy to czego służy. Ludzie na autobus czekają. Próg spowalniający nawet był. No to jest niebezpieczny zakręt. Ale rowerem nie rozwijam takich dużych prędkości, żeby się przewrócić, chociaż kiedyś było blisko na zakręcie. Ale to tam kiedyś było. Psy szczekają na mnie, no. Z tymi psami to je różnie, teraz jakieś, przez jakieś zadupie się jedzie, to ludzie mają te psy luzem. No i miałem tak, że mnie w nogę kiedyś ugryzł. Ale nic mi nie było, na szczęście. No. Ale taka mała wioska to była tutaj. Też są takie zabudowania, ale mało, mało co. Kurczę, środkiem jadę, ale yy, widzę, że z tyłu, że nic nie jedzie. Kolejny obornik ktoś pryzmował. Tam w oddali jaki płot jest piękny. Dobra, słuchajcie, chyba będę kończył tego vloga. Na razie.